Witajcie. Dzisiaj następny etap naszych prac, czyli musimy tak, to wszystko, co zostało ostatnio posadzone, musimy to wszystko wyściółkować. W pierwszej kolejności tyle, ile udało nam się uzbierać kartonów, to dajemy kartony. Następnie to wszystko zasypiemy zrębkiem. Zrębek zaraz do nas przyjedzie, tam już jest przygotowane miejsce. Teraz pokażemy Wam, jak będą wyglądać ścieżki wokół szklarni i jak również pokażemy Wam, dlaczego nie sprawdza się agrowłóknina, nawet z typowo takich użytkowych powodów. To chodźmy. Jeśli byśmy zwracali uwagę tylko na te typowo takie użytkowe powody, czyli nie wyrywalibyśmy tego i nie oglądali, jak słabo wyglądają pod spodem korzenie roślin, to nawet z takich typowo użytkowych powodów agrowłóknina się nie sprawdza, ponieważ jeżdżąc później kosiarką, kosiarka łapie tą szmatę, wyrywa ją, wyciąga i po prostu szczególnie jako takie zabezpieczenie wokół roślin nie sprawdza się to. Tam, gdzie dawaliśmy karton, to ten karton przemógł, potem się rozłożył, ten zrębek na tym się ułożył, bez względu na to, czy dajecie agrowłókninę, czy same zrębki, czy cokolwiek, to i tak jakieś tam chwasty będą rosły, a z tą agrowłókniną później są same tylko problemy. Także no zdecydowanie jest to racja, że ta agrowłóknina na dłuższą metę się nie sprawdza. Jeśli nie macie kartonów i nie macie wyjścia, to na pierwszy rok, dwa ta agrowłóknina od biedy będzie, ale o wiele lepszym rozwiązaniem jest ściółkowanie najpierw kartonami, możliwie jak najczystszymi, bez jakby folii, bez różnych innych rzeczy, a dopiero następnie wysypywanie zrębkiem. Oczywiście można wysypać bez kartonów, tylko zrębkiem i takie rozwiązanie też się sprawdzi, natomiast ta agrowłóknina, no niestety nie wygląda to najlepiej, na pewno w wielu miejscach będziemy musieli ją usunąć, więc no doradzaliście nam to od samego początku, musieliśmy się przekonać na własnych błędach. To znaczy, my powiem tak, plus był taki, że stosowaliśmy i to rozwiązanie, i to. I teraz dobrze wiemy, że kartony o wiele lepiej się sprawdzają. Tutaj zdecydowaliśmy się wybrać tak w sumie razem z... Tu w ogóle tak. Jakoś dziwnie policzyłem te krawężniki pod szklarnię i zostały 4 sztuki, więc no nie wiem, jak na takiej prostej matematyce się pomyliłem, ale zostały, więc je wykorzystaliśmy. Ułożyłem te 4 krawężniki tutaj przy samej szklarni, żeby po prostu było wygodnie na czym stanąć. I dodatkowo jeszcze metr, to znaczy w sumie metr liczony stąd Obsypujemy to zrębkiem dookoła po to, żeby się wygodnie chodziło. Tu dalej wszędzie będzie już trawa, natomiast dookoła szklarni obsypiemy zrębkiem po to, żeby nam się wygodnie chodziło, żeby nam się buty nie brudziły. Zastanawiamy się jeszcze, czy tutaj na tej trawie nie będziemy układać jeszcze jakichś takich, nawet takich płytek co kawałek, ale zobaczymy tak naprawdę. Zobaczymy, czy to będzie miało sens. Na tą chwilę te ścieżki w szklarni chyba też wyzębkujemy, bo to po prostu będziemy mogli zrobić natychmiast szybciutko. Czy później ułożymy tam jakiś chodniczek? Możliwe. Nie mamy na to na razie żadnego materiału, nie chcemy kupować nowego, więc chyba to wyzębkujemy. Zobaczymy też, czy nam się to sprawdzi. Jeśli nam się nie sprawdzi, to najwyżej ten zębek wyrzucimy stamtąd, wyściółkujemy nim coś innego i ułożymy normalny chodnik. Natomiast na ten moment to jest taki pomysł, jaki teraz nam wpadł do głowy i chyba tak zrobimy.
A co pan tu robi?
Cześć, został mi tutaj ostatni kawałeczek do wysypania tutaj zrębka. Najpierw wszędzie, gdzie jest to możliwe, staram się układać te kartony. Tak jak mówię,
Jak to zabrzmiało, te kartony. <laughs>
staram się układać kartony, natomiast nie wszędzie jest to możliwe, bo tam, gdzie jest ostro, no to niestety, mimo że ta agrowłóknina, wiadomo, że jest, przepraszam, agrowłóknina jest o wiele gorsza, no to muszę trochę tej agrowłókniny też dawać, bo jest przy takim naprawdę ostrym spadku jest problem z tymi kartonami. Natomiast wszędzie na płaszczyznach, gdzie jest płasko, wszędzie gdzie pod drzewkami, to zdecydowanie Wam polecam karton, a nie właśnie tą agrowłókninę, bo ona się tam po prostu nie sprawdza. Jeśli chodzi o to, ile tutaj poszło zrębka, w tej górnej części na ten moment wysypaliśmy jakieś 8 kubików i kolejne 8 czy 10 mamy na dole. Także w sumie 4 samochody, takie od 4 do 5 kubików. Może Basia, przejdziemy i pokażemy, co tu się stało. Tutaj mamy już wysypane, podosypywaliśmy drzewka wszędzie, gdzie było to możliwe.
Całą szklarnię dookoła mamy wysypaną, czyli tutaj z drugiej strony i z tyłu, gdzie nie było podejścia. Wysypaliśmy też na razie w środku. Wiecie co, wiemy, że są lepsze rozwiązania, ale po prostu to było dla nas teraz najszybsze i zajęło nam pół godziny, więc <laughs> zdecydowaliśmy się. Nie mamy na razie żadnego innego materiału tutaj, ani kostki, ani cegły, nic nie mamy. Jakbyśmy coś mieli, to pewnie byśmy ułożyli. Nie mamy nic, musielibyśmy kupować. Stwierdziliśmy, że na razie na ten moment wystarczy nam zrębek. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Jeśli byśmy chcieli zmienić ten zrębek, to jest tak jak mówię, pół godzinki roboty, żeby go wyrzucić stąd, podsypać jakimś piaskiem, ułożyć płytki. Z tym nie mamy żadnego problemu, więc jeśli będzie trzeba, to zrobimy. Pokażemy Wam jeszcze, jak wygląda szklarnia z drugiej strony. Zdecydowaliśmy się tutaj całą jakby tutaj tą skarpę na razie obsypać. Oczywiście będziemy ją na bieżąco obsadzać. Mamy bardzo dużo roślin, które przysłała nam Ewa, także bardzo dziękujemy. Już część jest na tamtej stronie. I możliwe, że jeszcze część się znajdzie tutaj. Staramy się też te wszystkie rzeczy zabezpieczać, bo ostatnio były dość duże mrozy, ale widzę, że nie wszystko się dało uratować, bo mieliśmy taki jeden dzień, że rano było -4, więc chyba nawet pod tymi przykryciami nie do końca to wszystko przetrwało. Ale no walczyliśmy, żeby to jak najlepiej wyglądało. Załatwiliśmy tutaj też dookoła tych skrzynek. Tu na początku było jeszcze kilka borówek, ale zdecydowałem się, że wysadzę je stąd, bo no wiadomo, że przy tych skrzyniach borówki by tu mocno ucierpiały, więc wysadziłem je tam na dół, gdzie jest bardziej wilgotno. Więc wydaje mi się, że jest ładnie. Może jeszcze tylko szybciutko Basia Wam pokażę, co zrobiliśmy u góry.
Tutaj Norbert dosadził przy ogrodzeniu piękne laurowiśnie. A tutaj za to mamy cisy. No, udało mu się dostać przez internet naprawdę fajne rośliny, tylko trzeba było je bardzo szybko wkopać, bo były nie w doniczce, tylko takie, jak to się mówi, w balocie. Ale rośliny wyglądają fajnie i widać, że w dobrym stanie do nas dotarły. No, chcemy tutaj troszeczkę odgrodzić się od sąsiada, którego bardzo lubimy, natomiast wiadomo, każdy chce trochę prywatności u siebie na działce, więc tu będzie mieć taki gęsty, gęsty szpaler. A tam poleciał pozostały nasz zrębek.
O proszę, tutaj tata z Norbertem wozili. Jak widzicie, rośliny, które dostaliśmy od Marysi, pięknie wyglądają już. Za chwil parę będą kwitły. To jest taki nasz leśny kącik na działce. Pod świerkami. <laughs> No, bluszcz dalej jakoś specjalnie nie szaleje, a szkoda, bo fajnie by tu wyglądał. Natomiast tu, jak widzicie, mamy zupełnie nowy zrębek, tak zresztą jak na froncie.
Hej, 20 kubików zrębka później. Udało nam się dzisiaj położyć tutaj, znaczy położyć, wygrabić i zasiać trawę. Teraz działamy tutaj. Nawet Kasia do nas przyszła i tańczy, ale pokażemy Wam ciekawszą rzecz. Także wszystkie nasze nasadzenia obsypane zrębkiem. Na samą tutaj tą skarpę poszło 5 kubików. I powiem Wam, że już jesteśmy dość dobrze przygotowani na zabezpieczenie się przed chwastami. Niestety tutaj przy takiej ostrej skarpie no musieliśmy, tak jak pamiętacie, korzystać z agrowłókniny i szpilek. Ale będziemy jakby sprawdzać na bieżąco, jak to będzie wyglądać. O dziwo, większość rzeczy nam się tutaj na tej skarpie, które sadziliśmy na jesieni, przyjęła, więc jesteśmy dobrej myśli.
Robi się już szarówka, więc to jest dobry moment, żeby pokazać Wam nasze oświetlenie w akcji, także zapraszam Was do szklarni. Cieplarni. No wiecie, o co chodzi. Uwaga, jesteście gotowi? O, uwaga, sterowanie, sterowanie i...
Tam jest sterowanie, a teraz...
3, 2, 1. <gasps> Tara! Jest klimacik, jest fajnie, można sobie tu wieczorkiem działać, jak jest już, wiecie, odpowiednie temperatury, można sobie przyjść, popodlewać co trzeba. Aczkolwiek z tym podlewaniem to jest tak, że tu Norbert się już szykuje do montażu linii kroplującej. Jak mogliście zauważyć, tu w naszym wyprowadzeniu wody jest taki sprytny wichajster.
Tak, taki rozdzielacz na 4 jakby linie. Docelowo to będzie troszeczkę inaczej, bo To ustrojstwo, co jest tak wysoko, powinno być w ziemi, a my tak trochę to na wariata zrobiliśmy, bo
O, przepraszam za moje rozwój. No, ja się tutaj usprawiedliwię, bo nie wiedzieliśmy dokładnie, jak wyjdą nam te poziomy, więc stwierdziliśmy, że lepiej, żeby było za długie niż za krótkie, no ale teraz to musimy przerobić.
tak, tutaj to drugie urządzenie obok, tutaj, w tej
O, ta rura, o proszę.
to jest ten sławny nasz wiatraczek. Wiecie co, trochę żałuję, że go, Basia, możesz go włączyć.
Ja nie wiem, jak więc szefie, to o. Uuu. Działa. Musieliśmy wiatraczek wymieniać, bo na początku kupiliśmy taki zwykły, ale on okazało się, że no, będzie ciężko go zamontować, więc taki dokanałowy Norbert zakupił.
Działa. Tak, kupiłem taki do środka i tutaj ten prąd, który tutaj teściu przygotował, to po prostu możemy to przerobić na przełącznik, natomiast na chwilę mamy to na zwykły wtyk. Włączamy sobie i to wdmuchuje nam to ciepłe powietrze. Szkoda, że ostatnio tego nie sprawdziłem przy tych pierwszych przymrozkach, ale sporo mieliśmy innych zajęć i jakoś nie było czasu, żeby to sprawdzić. Może jak na jesieni sprawdzimy na pewno. Także co, wentylacja gotowa, woda wstępnie gotowa, natomiast żeby ta woda była tak jak potrzeba i żeby rozprowadzić do tej linii kroplującej, będziemy chcieli tutaj wykopać po prostu dziurę, no pewnie z pół metra, czyli pewnie znowu część roślin ucierpi, obniżyć to niżej, żeby ten rozdzielacz wyszedł nam mniej więcej na poziomie tych grządek i wtedy sobie tą całą linię już rozprowadzimy. Wydaje mi się, że to dzień, dwa na to poświęcimy i będzie ok, i zrobimy to.
No, a żeby nie było, że taka jestem zielona, jeżeli chodzi o ten, no to spójrzcie, jak ładnie wygląda nasz szpinak. Już parę razy był obrywany. Tu mamy zaraz rukolę. Boberek też już pnie się w górę, także to wszystko wygląda całkiem nieźle, jak na świeżaków. Co no?
Tak, także postępy są, rośliny rosną,
Tylko arbuzy nie chcą wykiełkować. Choinka.
no arbuzy na razie nie, ale zobaczymy.
Zobaczymy. Podlewamy i liczymy, że jeszcze może zmienią zdanie.
Podlewamy i wiecie co, też w miarę się tego uczymy, bo jakby też jeśli chodzi o szklarnię, byliśmy całkowicie zieloni, więc jak na początek jest całkiem nieźle.
Jest całkiem nieźle. Nasze pory też coraz większe, truskaweczki już za chwilkę będzie dobrze, bo jak widzicie, o tu już są, tu są takie mini pyni truskawki. A i pomidorki też są pojedyncze sztuki. Także myślę, że nie będzie źle. Nie będzie?
Będzie ok.
To wszystko, co mamy dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas, że się podobało, że zajrzycie do nas ponownie. Jeżeli chcecie wesprzeć nasz kanał, to gorąco zachęcam Was do polubienia, do subskrypcji, jeżeli tego nie robicie. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Pa!